Co znalazłem? Mój aparat. Tkwił za tylnym siedzeniem. Są tam zdjęcia? Jest gorzej, niż myśleliśmy. Dawaj. Zaczekaj.
We look at these pictures.
Obejrzymy je razem.
Okay?
Tylko raz.
One time. And then we delete
A potem usuniemy dowody. Usuńmy je teraz. Pogięło cię? Chcę wiedzieć, czemu byłem w szpitalu. To tam jest? Tak. Tylko raz. Stoi? Stoi. O Boże. Klasyka.
Skins. W weekendy o 22:30 Bright. Już za chwilę w Bright Fineasz i Ferb.
Akcja!
Reklamy pokazują, że to idealny sposób, by smakować lato. Ale najlepszy sposób to mój sposób. I jej sposób. I wtedy, gdy jest z górki. I wtedy, gdy po prostu trzymamy się razem. Ważne, że zawsze znajdzie się sposób, by smakować wakacje po swojemu. Bo lato nie musi wyglądać idealnie, by było idealne. Baw się smakiem lata tak, jak chcesz. Zainspiruj się naszą stroną i smakuj lato po swojemu. Razem z Pepsi.
Doritos. Dla wszystkich, którzy się odważą.
Dance. Saw you walk across the room, all eyes are on you. They watch the way you move. Saw you walk across the room, all eyes are on you. They watch the way you move. They watch the way you move.
W Lidlu z kuponem Lidl Plus. W sklepach i na Lidl.pl. Robot planetarny tylko 199 zł. Zgrzewarka próżniowa aż 70 zł taniej. Airfryer jedynie za 89 zł.
Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle, znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile. Na przykład.